Dzień dobry, dzień dobry, Iwona Sokołowska, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dosyć kontrowersyjnie napisałam, że prawo przyciągania nie istnieje. Absolutnie się z tym zgadzam, co, co mówię. Mówię na bazie moich doświadczeń, pojawiają się trudne pytania we mnie i potem jeszcze trudniejsze odpowiedzi, dlatego że jeżeli my sobie przyjmiemy, że istnieje coś takiego jak prawo przyciągania, to oznaczałoby nie mniej, nie więcej, że ja mam coś przyciągnąć z zewnątrz, że do mnie coś z zewnątrz przychodzi. A okazuje się, że e, prawda jest jedyna taka, że wszystko jest w nas. Wszystko jest w nas, w naszej częstotliwości, w naszej wibracji. E, może się to ewentualnie coś e, jakby rozpakować, uruchomić, natomiast z całą pewnością nie istnieje jakaś zewnętrzna energia bogactwa, zewnętrzna energia zdrowia, zewnętrzna energia szczęśliwego związku, zewnętrzna energia sukcesu, którą my sobie w jakiś sposób przyciągniemy. Wszystko jest już tutaj. Jedyne, co my możemy zrobić, to po prostu zacząć rozpakowywać od środka te potencjały na zewnątrz, po to, żeby one nam się urzeczywistniły w, w naszym świecie, w naszym życiu. Jeżeli sobie spojrzymy za okno, jeżeli sobie spojrzymy na zewnątrz nas, to wszystko, co nas w tej chwili otacza, to już jest przeszłość. Dlatego, że to zostało wykreowane ileś lat wcześniej, ileś miesięcy wcześniej, ileś dni wcześniej. Jakaś sytuacja została przez nas już stworzona wcześniej. Ona nam się urzeczywistniła na zewnątrz, czyli jakby wyszła z nas i nam się pokazała na zewnątrz. I co to właśnie nam pokazuje? Ja nie mogę niczego z zewnątrz przyciągnąć, bo to jest przeszłością, to już, to już po prostu, to jest przeszłość. I dla mnie takim najwspanialszym uczuciem tego, że wszystko jest w środku, jest zrozumienie, że ja jestem źródłem wszystkiego. Jest zrozumienie, że ja jestem centrum mojego wszechświata. Jeżeli jestem centrum mojego wszechświata, jestem źródłem mojego wszechświata i wszystko to, co na zewnątrz, się po prostu ode mnie jakby wychodzi i, i objawia w moim świecie rzeczywistym. Przy wzniesieniu, które praktykuję, w którym jestem, uwaga, nie w rozwoju, nie w jakiejś drodze, tylko wzniesieniu, dlatego że y, to tu jest znowu kolejna taki dead end, kolejna droga bez wyjścia. Jeżeli uważam, że moja, mój rozwój czy moje wzniesienie jest drogą, to oznacza, że po-, postępuję krokami, czyli oznacza, że idę w jakiś taki płaski, lineara-, linearny sposób. A wzniesienie to jest trajektoria mojej świadomości, czyli zupełnie inne podejście do do tego, co tak naprawdę ja tutaj robię. Ja ewoluuję. Ja nie, nie idę tutaj po tej ziemi, tylko ewoluuję, czyli wznoszę się na wyższe poziomy świadomości. Więc my w naszej nomenklaturze, nawet tej dotyczącej rozwoju, rzeczywiście wy-, wymagane jest przebudzenie z przebudzenia, dlatego że wycho-, wyszliśmy, niektórzy z nas bynajmniej, wyszliśmy z religii, e, czyli powiedzmy, e, Bóg jest gdzieś na zewnątrz, weszliśmy w prawo przyciągania, pozytywne myślenie, afirmacje, czyli znowu, że coś z zewnątrz ma nam pomóc, a kluczowa jest praktyka, kluczowe jest odnalezienie w sobie tej źródłowości, odnalezienie w sobie właśnie tego właściwego przepływu. Jeżeli wszystko jest we mnie, to ja po prostu rzeczywiście mogę rozpakowywać te dary, te elementy, tą częstotliwość, którą ja chcę urzeczywistnić w, w sobie, a potem na zewnątrz. Ja nie rezonuję z jakąś zewnętrzną energią, ja po prostu uruchamiam w sobie świadomość czegoś, świadomość. Uruchamiam sobie świadomość, czyli jeżeli powiemy, że ten ołówek ma swoją świadomość, to ja uruchamiam w sobie świadomość tego ołówka, żeby on się urzeczywistnił w moim życiu. <clears throat> I on się urzeczywistni w ten sposób w moim życiu, a nie w ten sposób, czyli ja nie przyciągnę do siebie ołówka. Oczywiście, że finalnie idę do sklepu i go kupuję. Natomiast jeżeli rozumiecie to, co chcę Wam przekazać, że ten ołówek powstaje wewnątrz mnie, ja łączę się ze świadomością tego ołówka i potem dopiero on się objawia właśnie w moim życiu. Jeżeli Twoim największym pragnieniem jest sukces, jeżeli Twoim największym pragnieniem jest bogactwo, jeżeli Twoim największym pragnieniem być może na ten stan, na ten moment jest zdrowie, to <clears throat> Ty wzbudzasz w sobie świadomość tego stanu, świadomość zdrowia, świadomość bogactwa, świadomość sukcesu. I uruchomienie tej świadomości w sobie spowoduje, że to się urzeczywistni w Twoim życiu. W jakikolwiek sposób będzie Ci to dane, to jest drugorzędne, jak będzie Ci to dane, jak będzie Ci to podane. Natomiast kluczowe jest to, że Ty masz właśnie poczuć połączenie, poczuć świadomość, poczuć świadomość tego, nie połączenie, poczuć świadomość tego w, w sobie. Twój wszechświat, jak każdy wszechświat, jest nieskończony, jest absolutnie wieczny.
W związku z czym to wszystko, te, te, te potencjały, które ty chciałabyś zobaczyć na zewnątrz, potencjał bogactwa, miłości, wdzięczności, potencjał radości, potencjał spontaniczności, swobody, lekkości, to wszystko y, wymaga od ciebie uruchomienia właśnie tych potencjałów wewnątrz ciebie, czyli wejścia w taki y, poziom świadomości z tymi różnymi wartościami, ze świadomością miłości, ze świadomością szczęścia, ze świadomością swobody, z, z, ze świadomością radości. Ty masz tą świadomość w sobie, ty ją rozpakowałaś i teraz, czy rozpakowałeś i teraz ona się objawia po prostu e, u ciebie na zewnątrz. Także jeszcze raz cię bardzo proszę, pomyśl o tym, że wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. Nie ma nic na zewnątrz, czego ty potrzebujesz, bo to, co widzisz na zewnątrz, jest przeszłością, jest absolutnie przeszłością. I teraz jeszcze w kontekście tego, że my idziemy do jakiejś przyszłości, idziemy do jakiejś, do jakiegoś nowego świata. Ten świat nie nastąpi w ten sposób. To nie jest kliknięcie palcem i zmiana obrazu na zewnątrz. Ten świat powstaje tu i zaczynasz go wtedy wizualizować. On się wewnętrznie i on się zacznie nam objawiać na zewnątrz. I, i powiem Wam, że taka moja ostatnia wizualizacja właśnie to jest coś nieprawdopodobnego, bo to jest, yy, też widziałam taką wspaniałą nawet miasta przyszłości, gdzie architektura jest yy, neutralna dla środowiska, gdzie nasze pojazdy, którymi się poruszamy, są neutralne dla środowiska. Yy, są o, oczywiście poruszane ten, te pojazdy naszą świadomością, czyli my, co prawda jesteśmy jakby w pojeździe jeszcze w tej gęstości, ale już on jest zupełnie inaczej sterowany niż dzisiaj za pomocą jakiegoś znowu zewnętrznego napędu, czyli my jakby od środka ten pojazd uruchamiamy. I namawiam Cię bardzo gorąco do tego, żebyś zaczął uruchamiać swoje, swoje widzenie przyszłości, swoje widzenie tego, jak Twój świat ma wyglądać. Dlatego, że na zewnątrz nic się nie zmieni. Na zewnątrz to może naprawdę wyglądać jeszcze długie, długie lata tak samo, ale od środka, jeżeli Ty swoją świadomością zaczniesz wywoływać inne rzeczy w ten sposób na zewnątrz, jak cebula, od środka warstwa, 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 warstwa. Ale to, co jest korem, jest absolutnie w Tobie. Wszystko jest już tu, ten każdy potencjał. On wymaga po prostu rozpakowania. Rozpakowania, kiedy Ty będziesz na tej odpowiedniej wibracji tego, żeby mogło się to ujawniać w Twojej rzeczywistości. Wiem, że to jest dosyć trudne, jednak jeżeli zaczniesz z tym praktykować, z tym, że jesteś źródłem tego, czego pragniesz na zewnątrz, jesteś źródłem miłości, jesteś źródłem wdzięczności, jesteś źródłem wszelkiego bogactwa. Wierzcie mi, jesteście źródłem wszelkiego bogactwa. Absolutnie. To jest, to jest niezwykłe. Po prostu Twoje królestwo, Twoje bogactwo, Twoje przestrzenie, to wszystko jest y, ukryte w Tobie. I to bogactwo zacznie Ci się urzeczywistniać. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób y, dzisiejszy filmik pomógł odbiorcom, innym istotom wspaniałym na pobranie właściwego kierunku, jeżeli chodzi o nasze wzniesienie, i do zobaczenia następnym razem. Jeżeli jest chociaż jedno zdanie albo jedna myśl, która Ci się pojawiła pod wpływem tego filmiku, to daj mi znać chociażby kciukiem. Komentarze też są mile widziane, subskrypcje mile widziane. Jesteśmy na łączu. Dziękuję Ci bardzo. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.